Generalnie to samochód znowu już nie samochoduje. Zdarza się. Wjechałem autem na rondo i zrobiłem to o jeden raz za dużo. A teraz musimy pchać, więc fajno.
No i jest! Nadszedł długo oczekiwany odcinek, w którym zobaczycie nową odsłonę kompocika. Przyznam szczerze, że nie spodziewałem się aż tak dobrego efektu i zaryzykuję nawet stwierdzeniem, że była to zdecydowanie jedna z tych fajniejszych modyfikacji, jakie do tej pory zrobiłem w kompakcie. Ja się nie mogę doczekać, żeby pokazać wam efekt końcowy, bo wyszedł, kurde, no po prostu zajebiście. Więc zacznijmy od początku. Wypadałoby dobrze przygotować powierzchnię pod malowanie. Na tych ujęciach widzicie już pomalowane niektóre elementy samochodu. Malowanie auta rozłożyłem po prostu na kilka etapów, dlatego że robiłem to pod chmurką i musiałem łapać ładną pogodę, a że akurat wtedy w większości tygodnia padało, to wyszło jak wyszło. Czyli było w kratkę i na raty.
Dobra. Zdam wam szybko stan rzeczy, jaki aktualnie jest. Na ten moment samochód został pomalowany zwykłym hammerite'em w sumie, żeby tej rdzy nie było widać, żeby wyglądał po prostu dobrze. Teraz ze względu na to, że sprzedałem Passata, no to będę musiał po prostu tym samochodem jeździć trochę na co dzień, więc no musi jakoś się prezentować, przynajmniej przez jakiś czas. Pozostało zalepić dziury, które zrobiłem od spodu, bezsensownie totalnie.
Pewnie zastanawiasz się teraz, o jakiej dziurze chłop w ogóle gada. Ano właśnie w poprzednim odcinku, czyli części pierwszej tego całego psucia, spawałem podłogę. No i wcześniej zrobiłem dziurę, ale potem spawałem dosyć nieumiejętnie. Dlatego jeżeli jeszcze tego wideo nie widziałeś, to zobacz. Link w opisie, a tymczasem lecimy dalej.
Nie wiem dlaczego, w ogóle nawet nie wiem, co mnie podkusiło do tego, żeby tą podłogę rozbierać. No ale już ta podłoga została rozebrana, więc teraz trzeba po prostu to złożyć na nowo. Nie będę już się babrał z, ze spawaniem, bo to jest zdecydowanie nie moja bajka. Mm, Pądzisław, czy coś jeszcze? Czy coś jeszcze, panie Pądzio? Nie? Na ten moment tyle? Rzucić zabawkę? Dobra. Czyli ja rzucam Pądziowi zabawkę. Też zaczyna padać. A mam nadzieję, że Hammerite'a mi przynajmniej nie popsuje. Więc działamy dalej. No i właśnie, kompot jest w takim stanie, w jakim jest. Niestety pogoda mi nie sprzyja. Do garażu go nie wstawię, bo jest tam straszny syf. Ogółem no też nie za bardzo będę w stanie wam coś... Nie będę za bardzo w stanie wam też coś ponagrywać, no bo nie chcę zniszczyć kamery. Jeżeli jestem nieogarnięty, dlatego że po prostu mam dosyć tego <laughs> samochodu, już chcę go skończyć totalnie fest. No, ale chyba nie będę go robił, bo już zaczyna padać deszcz, więc spróbuję złożyć go po prostu od środka. Żyćku. Dobra, widzimy się później, prawdopodobnie jak go skończę. Elo.
Niech was nie zwiedzie to, że mam trzeci dzień lub... Ugh. Niech was nie zwiedzie to, że mam czwarty dzień te same ubrania, bo to są moje ubrania robocze, a praca składania tego samochodu serio schodzi mi już czwarty dzień, więc ciągnie się to jak krew z nosa i po prostu już mi się nie chce, jestem tak zmęczony. Ale pogoda teraz nam dopisuje, więc zabieram się za malowanie z zewnątrz samochodu. Oczywiście przed malowaniem trzeba było jeszcze zmatowić dach. Sama praca związana ze ścieraniem lakieru była dosyć mozolna. Sporo tarcz szlifierskich musiałem zużyć, a do tego ta oto zielona szlifierka pochłaniała dużo prądu. Ale powiem wam szczerze, że jak na koszt, jaki musiałem ponieść na wszystkie akcesoria do tej metamorfozy, w porównaniu do efektu końcowego, to było to naprawdę nieduże poświęcenie. Generalnie nie myślcie sobie, że ja wiem w sumie co robię, bo ja nie mam żadnego pojęcia i lepiej chyba nie będzie brać za mnie przykładu. Lepiej chyba będzie, jak nie będziecie brać za mnie przykładu, bo pełen półprofesjonalizm, pamiętajcie. Ej, Mordko, w ogóle nie wiem, czy słyszałeś o najnowszych badaniach amerykańskich naukowców, którzy odkryli, że filmy na kanale Rafalski O M C lepiej ogląda się z łapką w górę. I to jest fakt, dlatego wciśnij łapkę w górę, o tam na dole. I tak przy okazji od razu zostaw suba. Wiesz no, po co masz robić dwa razy tą samą robotę? Ciena. Stan upodlenia tej blacharki nie zmienia faktu, że chciałem ten lakier zrobić porządnie. Dlatego czekałem, aż będzie ładna pogoda i bezpiecznie będę mógł położyć farbę do płotu na kompocika. Teraz bierzemy rozcieńczalnik albo inne coś, co spowoduje, że ta powierzchnia, na którą będziemy kładli farbę, będzie odtłuszczona. No i tak całe auto. Jeżeli sami zastanawiacie się nad takim rozwiązaniem, to szczerze polecam. Musicie tylko pamiętać, żeby położyć minimum dwie, a najlepiej trzy do czterech warstw, po troszku, stopniowo jedna po drugiej. Nie za dużo, bo będzie nieładnie. I chciałbym wam jeszcze szybko powiedzieć, generalnie teraz zostawimy ten dach, żeby on sobie wysechł na spokojnie, żeby ta farba się utwardziła. Zaraz będę leciał do boków samochodu, ale zanim to nastąpi, Rafalski w dżungli. A zanim to nastąpi, zanim zabierzemy się za malowanie auta dookoła, to na przebitki w ramach odetchnienia od tych jakże wielkich emocji łapcie nagrywki, które udało nam się zrobić razem z Julianem na naszym poprzednim zlocie O M C. No, był zlot, udał się, były bardzo fajne nagrania, no i teraz łapcie, co udało nam się zrobić.
Więc to jest ostatni element układanki, czyli obrzeża ogrodowe, które są, powiedziałbym, że tanią alternatywą dla progów, choć zapewne długo nie wytrzymają. Koszt takiej zabawy to jakieś piętnaście ziko na stronę, więc jeżeli u Ciebie w gruzie progi są tak samo obecne jak Twoja wypłata z tego miesiąca, to polecam. Bardzo fajna sprawa. Powiem wam, że to wychodzi w sumie całkiem śmiesznie, w sensie wydaje mi się, że jestem na takim etapie, że ten gruz przestaje być gruzem, tylko jakimś ogrodem. Nie, no nie jest źle. Jest tragicznie. Dobra, teraz jakoś muszę to podwinąć sprytnie. Yo. No i mamy finish. Pozostało autko umyć i generalnie można je upalać. W tej opcji moim zdaniem prezentuje się perfekcyjnie. Mega mi się podoba ten czarny dach i trochę taka struktura lakieru jak Raptor. Po tych ostatnich przygodach wiem, że będę musiał po sezonie zainwestować trochę w prace blacharsko-lakiernicze. Wydaje mi się, że kompocik już długo tak nie pociągnie. Jest to trochę przykra wiadomość, ale dobra dla Was. Dlaczego? A no właśnie dlatego, że będziecie mieli więcej kontentu. Będziecie mogli również dołożyć małą cegiełkę do budowy tego autka właśnie od siebie. No i właśnie, ruszamy z konkursem. Konkurs, o którym już dla Was wcześniej wspominałem. No i teraz powiem Wam trochę o nim coś więcej. Do wygrania będziecie mieli ode mnie pakę. Na start dropa koszulek. W związku z tym, że chciałbym, aby kompocik został na zawsze autkiem z kanału O M C, to stworzyłem takie oto koszulki. Na grafice widnieje ten mój właśnie kompocik. Za nim jest napis Wieczne Szczęście po japońsku, bo przecież B M W to japońskie auto, więc jakże mogło być inaczej, nie? Z tyłu jest taka fajna grafika z mądrościami dla samochodziarzy. Wrzucę tą grafikę na Instagrama. Tutaj już nie będę wam zabierał czasu. No i tak,
Będą do wygrania trzy paczki, w których znajdziecie koszulkę, naklejki O M C oraz limitowaną wlepę, która wystąpi tylko i wyłącznie w ilości stu sztuk i nie każdy będzie mógł ją zdobyć. Co zrobić, żeby wygrać? Łap tutaj instrukcję krok po kroku. Po pierwsze, zostaw suba na kanale, jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś. Dobij łapkę w górę pod poprzednim filmem z kompotem, o tym dokładnie. Zaobserwuj mój profil na Instagramie. Konkurs rusza w momencie, gdy pod poprzednim filmem uzbieramy sto łapek. No to co, mordko, damy radę?
Moi drodzy, teraz coś ciekawego dla tych, którzy oglądają filmy do końca. Miłego seansu. Tak kończą się zabawy, jak się nie umie jeździć. Dobrze, że są chłopaki, to przynajmniej sam nie muszę pchać.
To nie wiem, żebyście to poprawi.
Nie byłoby szans. Szansy by nie było. Dobra, nagrywam to szybko, bo w sumie nie mam żadnego sprzętu i nagrywam to z telefonu. Generalnie to samochód znowu już nie samochoduje. Zdarza się. Wyglądało to tak, że jechałem autem na rondo i zrobiłem to o jeden raz za dużo. A teraz musimy pchać, więc fajno. Mordeczki, moi drodzy, moi kochani. Wyszła głupia sprawa, bo w sumie ten samochód pierwszy dzień jeździł. Pogoda, jak widać, do jazdy jest idealna, bo spadł deszcz, jest ślisko. Idealna pogoda na zaspawany dyfer i na to, żeby wjechać po prostu autem w krawężnik. Myślałem, że nagramy jakiś fajny content, w sumie byście wy coś mieli też fajniejszego do oglądania, ale popsułem samochód znowu i znowu jest niejeżdżący i znowu będę musiał go naprawiać, więc tak wyszło. Ale cóż, mam nadzieję, że podobał wam się ten odcinek. Specjalnie dla was wyjechaliśmy dzisiaj na rondo i skończyliśmy bez samochodu, więc trzymajcie się, elo!